Witam Was w kolejnym filmie. No nie wiem, jak widać, chyba widać. Jestem na tym dużym polu lucerny, tutaj lucerny, że tak powiem tylko z nazwy, bo tak miało być, bo jest straszna lipa z tej lucerny tutaj. Nie wiem dlaczego, na tamtym polu jakoś udało mi się, to no nie wiem, już chyba 4 lata tam jest, jakoś tam została wsiana i jest ok i bardzo ładnie plonuje. Zresztą pokażę zdjęcie, jak tam drugi pokos wyglądał. Nie było to zbierane w baloty, tylko było zbierane na bieżąco do skarmiania dla jałówek. A tutaj kosimy drugi pokos, fakt faktem, że było sucho. No ale już pokazuję, jak ta lucerna wygląda. Proszę bardzo, co my tutaj mamy? Tu jakiś jeden krzaczek pojedynczy i to bardzo mały. Tutaj i tak jest dosyć, widzę, tej lucerny jeszcze jest. Bo tam jak obkaszałem pole, bo już mam całe pole obkoszone w koło. Tutaj sobie już to krótkie z tej strony przeciąłem i koszę. No to mówię, tutaj coś jeszcze tej lucerny widać. Ale tam dalej jak jeździłem, no to słabo, bardzo słabo. Na tym długim jeszcze nie wiem, nie przekaszałem, nie wiem jak tam będzie. Ale tutaj zobaczcie, niby tutaj jest, ale ona jest bardzo malutka, żółta. Tak samo tutaj też coś jest, ale nie wiem dlaczego ona nie... Czy tutaj trawy było za dużo w pierwszym pokosie i przydusiła nam tą lucernę, czy po prostu ta susza tak zrobiła. Może też mój późny siew, bo w sumie siałem chyba na początku września, jak dobrze pamiętam. To z tego co czytałem, to jest za późno. Właśnie teraz mamy dzisiaj 18 lipca, to koszę. Jutro sobie to zbiorę na siano kiszonkę. No i chcę tu zrobić wsiewkę lucerny jeszcze, bo właśnie terminy siewu lucerny są na kwietnia i na lipca. A że teraz nam tu troszkę przepadują deszcze w lipcu, no to chcę to zrobić w ten sposób, żeby to przesiać sobie teraz. Wsiać po prostu w to, co jest, tym naszym Väderstadem, Spiritem. Nie opuszczać przedniej talerzówki, tylko tylnie talerze wysiewające.
I taką wsiewkę sobie zrobić tej lucerny tutaj. Bo nie wiem, co będzie z tej. Czy ona na drugi rok nam zacznie plonować, chociaż tu i tak jest no rzadko, no bardzo rzadko. Tak jak tu, to jest sama, sama trawa, lucerny nie widać w koło. Tu jakiś mały krzaczek tylko, ale to wszystko jest mało. Jest straszna lipa. Trawa też tam wybiła tylko do góry. Nic się nie pokrzywiło. No mówię, było bardzo sucho. Nic tam się tutaj nie pokrzywiło. Tylko nam wyleciało do góry. Tak jak widzicie, rzadkie i wykłoszona trawa. Też się zastanawiam, czy nie jest za dużo tej trawy tutaj nie było wysiane razem z tą lucerną. Właśnie i dlatego tak to wygląda. Nie wiem, może niech ktoś się wypowie, kto więcej się zna na uprawie lucerny niż ja. Bo to jest dopiero mój drugi zasiew lucerny. Tamten się udał. Ten nie bardzo. No nie wiem, spróbujemy zrobić tą wsiewkę, jakoś ratować. Zobaczymy, co dalej z tego będzie, bo na razie to jest lipa. Tu są jakieś krzaczki dosyć ładne. Takie zielone, większe, a tutaj przy samej ziemi takie malutkie i żółte. Także no lipa, straszna lipa. No ale skosić trzeba, no tak jak to się mówi, pielęgnacyjnie. I żeby zrobić tą wsiewkę, no to musi być to skoszone i zebrane. Dobra, jadę dalej. Tamto krótkie już mamy wykoszone. To długie też już tu kończymy. Tu nam zostanie kawałek klina. I później tam za dołkiem jeszcze krótkie. Tam co tak dziki. Tam we wcześniejszym filmie, jak tam kosiliśmy, pokazywałem, jak to wyglądało. To tam jeszcze zostało, też zajrzymy. No a tu co? Bez zmian z tą lucerną. Albo jeszcze gorzej nawet tutaj. O, jakieś takie pojedyncze krzaczki ładne tylko są. O, tutaj jakaś taka kępka ładniejsza. O, ogólnie to lipa jest z tą lucerną. Nie wiem, czy jak to przesiejemy, coś nam to da, czy nie. A tak się prezentuje ciągnik przy koszeniu.
Tu jestem na tym klinie, co nam też został do koszenia jeszcze. I tak to wygląda tutaj też. Jest ta lucerna, ale taka malutka, żółta. I tak to tutaj wygląda. Takie krzaczki tylko. Takie pojedyncze sztuki. Tutaj był niby dawany obornik pod tą lucernę. Właśnie w tym miejscu przed orką. Jeszcze na wiosnę może było widać jakieś różnice, ale teraz już nie widać nic. O, idę tu trochę w dołek. O, nawet taka trawa jest. Właśnie, bo jak padały jakiś deszcz, jak padał u nas, to bardzo ulewny. Podejrzewam, że to wszystko spłynęło właśnie w różne dołki. Tak, tu jesteśmy w takim dołku troszeczkę, to jest lepiej, ale i tak ta trawa gdzieś wystrzeliła do góry, pokłosiła się, a nie pokrzewiła nic. Dobra, pokażę wam jeszcze, jak to wygląda na tym kawałku, co tam te dziki skotłowały. Co tam było niby przesiewane, znaczy niby było przesiewane, ale taką suszę co mieliśmy, to chyba nic z tego przesiewania nie wynikło. A dalej pokażę, jak będziemy to zbierać, chociaż tutaj za wiele to nie będzie. No, jestem tu na tym krótkim kawałeczku, co mówiłem, że dziki kotłowały. No i nie widać za bardzo tego przesiewania, tylko rumiano nam to narosło. Czemu nie widać? Było widać roślinki, jak powschodziły, no ale później było tak sucho, że nie miały możliwości dalszego rozwoju, a że były małe, nieukorzenione, no to po prostu na pewno wyschły.
O, tu się coś uchowały takie malutkie, ale to tylko w jednym miejscu znalazłem. Tak dalej za bardzo nie widać, o, tylko rumian. A tu ponownie jest kukurydza za miedzą. Tak jak w tamtym roku. Dlatego mieliśmy tutaj zryte ten kawałek pola, bo wychodziły właśnie z kukurydzy w tą stronę na ten kawałek tutaj mój. Dobra, kończę na dzisiaj. Jutro będziemy to zbierać. To dalej coś pokażemy ze zbierania. No i jesteśmy na polu. Ze zgrabianiem działamy już. To już mamy 4 wałeczki, prawie nie widać. Przyjechaliśmy po 2 dniach od skoszenia. Także nie wiem, czy to już nie jest za suche. Ale zobaczymy, może nam to zakiśnie. Zgrabiamy sobie, później przyjedziemy to spresować. Ciekawe, czy nie będzie padać znowu. Takie chmury latają.
No i jesteśmy już na polu z case'em, z presą i będziemy działać tutaj. Tak jak mówiłem, za wiele tego nie wyjdzie. Chcemy to poowijać, ale nie wiem, czy to już nie będzie, czy to nie będzie za suche. Ale poowijam to, zobaczę, co z tego wyjdzie. Także siadam, jadę, biorę się.
Jesteśmy już na polu, zbieramy te bele. Wyszło ich 24 sztuki. Także licho, bardzo licho, no ale wiedziałem, że tak będzie. Na dwa ciągniki, bo drugim ciągnikiem wzięliśmy małą przyczepę, bo 24 sztuki by nam tu nie weszły. 120 tam tu wchodzi po 7 na dół, czyli 14 i 6 w jednym rządku na górze to 20, było 24. Wzięliśmy drugi traktor, żeby nam było łatwiej to posprzątać, bo zawsze podjedzie. Nie trzeba zaczepiać, jak gdzieś trzeba, to podjedzie, podciągnie. I jest to łatwiej posprzątać. Także ładujemy sobie teraz tą przyczepę. Godzina 20:15. Jesteśmy już na gospodarstwie i zaczynamy owijanie. Pierwsza sztuka już się kręci. A tu mam następną. I jedziemy. Kończymy na dzisiaj owijanie. Stawiam ostatnią belę na owijarkę. 20:45. Pół godzinki i 24 kulki owinięte elegancko. Bardzo szybko, sprawnie to poszło. Także jak ktoś wie, co tam z tą lucerną zrobiłem nie tak, ktoś jest troszkę mądrzejszy ode mnie w tym temacie, ma więcej wiedzy na ten temat, <laughs> to proszę o jakieś porady. I czy robić tą wsiewkę, czy nie robić tej wsiewki teraz. Sam nie wiem, niby tutaj deszcze nadają codziennie, a przeleci tylko jakieś parę kropel i już jest po deszczu.